Mogę wam tylko powiedzieć jedno, jestem naprawdę wkurzony, bo wiem, że jestem w tej świątyni i miałem właśnie zacząć czyszczenie od tamtej świątyni, a czy od samego początku, nie? Miałem włączyć nagrywanie i miałem to wszystko przeeksplorować, zwiedzić i tak dalej, ale tutaj za ścianą jest właśnie jeden z tych szamanów i problem jest taki. Crash, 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 crash. Stwierdziłem, że nie będę nagrywał od samego początku, po prostu go zabiję. Tego gnoja. I pójdziemy dalej do świątyni. Ale zabicie tego szamana to jednak nie chciałbym robić poza odcinkiem, ja sobie teraz zrobię na innym slocie, w razie czego, gdyby miało mi się to uszkodzić, nie daj Boże. Bo jednak to jest, mimo wszystko to jest returning. Szkoda, że przez to się muzyka włączyła. O, poprawię sobie mikrofon, powinno mi teraz być słuchać trochę lepiej. Ale to nie wszystko, musimy wejść tam dalej jeszcze, wbrew pozorom. Mniej więcej taki spam robimy. Dobra, nie masz many, ale to chyba tylko ten jeden został, nie? Bez idiotu, nie masz mikstur i pozwoliłeś, żeby cię walnął. Kinido jedno. Bezimienny, to powinieneś robić sam siebie jakieś dodge tych ataków. No i plus ten fakt, że jak mówiłem, nie mam odpowiedniego dysku do nagrywania. To jest tak, że ja nagrywam na dysk, na którym mam tylko 12 giga i po każdym nagrywaniu muszę robić cięcie. O, myślę, że mi znowu wykraszuje. Muszę robić cięcie za każdym razem. I rzucać ten nagrany odcinek z dysku na mój dysk zewnętrzny. Bo inaczej nie mógłbym w ogóle zrobić zapasów. Fuck. Oj, ci orkowie, ci orkowie. Więc tak wiecie, no. Tutaj niby problem z crashami, tutaj problem z pojemnością dysku. Chodzi o to, że coś by się zepsuł kontroler dysków i nie mogę podpiąć więcej dysków. Mogę mieć tylko jeden dysk. Wiem, że niby mógłby podmienić ten jeden dysk na 500, ale mimo wszystko ta 500 nie chce mi wtedy działać. Muszę wymienić samą płytę główną.
Co też zrobię za jakiś czas. Więc spokojnie, ludzie. Oj, racja cię. W tak bardzo dziwnych momentach, że mam wrażenie, że zaraz ma mi się wykraszować, nie? No chodź, orku. Giń, orku. Giń, orku. Dziękuję, orku. Teraz zrobię coś na takiej zasadzie. Zapiszę i wczytam. Może się zbuguję. <laughs> Jestem taki sprawiedliwy. O! Te słowo bardziej by pasowało właśnie do tego. <laughs> A widzicie? To jest naprawdę dziwny bug. Okej. Okej. Dobra. To się powinien spalić. Okej, dobra, w porządku. A, ty też giń śmieci w takim wypadku. Ci są naprawdę jakimś bardzo ciężkim wyzwaniem. Balans w tej grze jest naprawdę zbalansowany. <laughs> Kamienny strażnik jakiś. Stara moneta, a dobra. Ale tego orkowego bimbru tutaj mieliście przy sobie. Dobra, to zbieraj Bezi. Jak mówiłem, bronie nie są jakoś warte w tej modyfikacji. W Mrocznych Tajemnicach to tak, była osoba, która to skupywała non-stop. I to za całą wartość tej broni. I to było naprawdę mocne. Znaczy, źle dobieram słowo kompletnie. Nie mocne, tylko że to było bardzo opłacalne. Natomiast w returningu, no niestety takiej osoby nie ma. Zresztą jakby była taka osoba, to byłoby za łatwo. Moim zdaniem. Przecież nie mówię, że nie musiałaby być taka osoba, która by skupywała całe bronie orków raczej za pełną wartość, nie? Gdyby tak faktycznie było, to... Tutaj najwięcej to jest tylko tych orków. A, okej, to ja jestem już tutaj. Dobra. Zrób tak bezimienny.
Niech ci orkowie podbiegną. Znaczy w sumie ork. Dziękuję, gro. Na doświadczeniu mi takim nie zależy. Dobra, chodź, chodź. O, czarny orku. Masz gnido. Kolejny poziom. Ileż mam? 81 punktów nauki. Jak powiedziałem, tylko zaliczymy tą misję, wyjdziemy z Ekendaru, to ja od razu idę się wyuczyć broni. Ile was tutaj jest? Aha, dobra. <laughs> Aj, nienawidzę, bo te broń. Ale nie mogę zabrać przecież łupów z takiego orka, bo ta broń mi wszystko blokuje, no cholera jasna. W jakiejś grze było fajne rozwiązanie, że jak było dużo przeciwników obok siebie, to można było cały lód zebrać za jednym zamachem. Że nie trzeba było się męczyć tak jak teraz, ja. A dobra. Po tych bokach jeszcze pochodzimy, tutaj jeszcze po drugiej stronie. Czarny ork, dobra, zapis. Zejdziemy, wybijemy tych orków, w cholerę. Okej. Nie masz mikstury many. Ale nawet nie była potrzebna. No to praktycznie życie nie straciłem. Znaczy nic nie straciłem. Poza maną, ale to mana mi się odnawia. Ale mało mikstur. Coś z was wypadło. Głupiorki. Macie przynajmniej jakieś ciemne grzyby, mięsa kopacza. Widzę, że nie. Szkoda, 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 bardzo szkoda. Dobra, teraz robię tutaj malutkie cięcie. Dobra, i zabezpieczyłem sobie materiał. To już teraz wiem, że nie będę musiał się z tym szamanem męczyć. Okej. Głupie orki. Dobra, gin śmieć, zginął śmieć. Turum, turum, tum. I więcej orków, nie?
I to praktycznie same czarne. Nie no, nie mam nic do czarnych orków, ale dużo ich jest. Okej. Okej. Dam radę. Przynajmniej bonus do siły sobie nabiję. Okej, okej. Giń, śmieciu. Nie, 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 nie przykrywaj mi tych zwłok. Wracaj. No. Głupia ściana, głupie drzwi. Wszystko głupie. Czarny ork. Dobra, bierz te mięsa, wszystko bier. Poza bronią. Jeśli łaska. Mikstury muszę sobie zachować, bo to pewnie główna walka. Pewnie jeszcze taka główna, ale będzie trudniejsza. Mogę się założyć. Dobra. Okej, bezimienny wszystko. Odnawiamy statystyki. Dobra, 435, zapis. Trzeba ruszać tego returninga, bo naprawdę sobie nie zdajecie sprawy, ile jeszcze mi tak naprawdę zostało do zrobienia, zanim skończę tą serię. A to jest hipster 1. Hipster 1. Towarzyszom nie pomógł, tylko poczekał sam. Pewnie stwierdził, że przyjdę tutaj ciężko ranny i mnie dobije, ale się przeliczył. <laughs> A, znajdźcie łaskę twórców modyfikacji Returninga. Dali tutaj aż jednego ciemnego grzyba. Co tam jest, co tam jest, co tam jest? Kolejny ciemny grzyb. Okej. O kurde. Urkatan. Mocny gnój. Ale tam jest sporo kuszników, z tego co widzę.
Dobra. Gnido. A, przynajmniej mi się... Ale bije! W sumie i tak nie tak sporo jak paladyn. Tyn, ty, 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 ty. Ale widzicie, ile tam tego jest, dlatego na moment wyszedłem i dostałem tak po dupie. No i to jest chore, po prostu to jest chore. Chory kąt. I w tym momencie pozdrawiam bystrych ludzi, ale się domyślili, o co mi chodzi. Bo to był cytat z pewnej książki. Ach. Chyba ich pogrzmiało, że tutaj jest aż tylu kuszników. Hi, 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 Bogu nadchodzi. No. Ale kilku tam się chce bić. Mimo wszystko. Okej. Masz gnoju. Okej. Okej. Aj, ty gnoju. A zważ... A. Czyli w takich momentach się odbugowują po prostu. Kiedyś użyję magii na nich. Serio, to tam jeszcze jeden kusznik jest. Bez kitu. <laughs> Myślę, że będziesz mnie od razu atakował, wiesz? A nie będziesz mi groził mieczem swym. Masz gnoju. A, no proszę, no proszę, no. Dobra, pozbierajmy ten lód, bo w sumie... Każdy tutaj miał kuszę, kusza jest bardzo cenna. Może nie bełty, tylko orkową kuszę to już tak. Gra szczarok. Czarny, elitarny ork. Dobra. Jest okej.
Chyba wiem, jakie jeszcze miejsce zostało do zrobienia. Tu nie, tu nie. Ciemne grzyby. No, ale teraz zrobię cięcie, żeby zabezpieczyć materiał. I dobra, myślę, że od tego momentu mogę zacząć nagrywać. I to zostaje chyba ostatnia świątynia. Boże, jak mogę zapomnieć słowo świątynia? Nie masz mikstury many. Bardzo źle. No i jedne. Ja nie dam z wami rady. Dam z wami radę wszystkimi. Dobra, <laughs> za bardzo się przechwalałem. Nie doceniłem przeciwników, no. Dobra, mimo wszystko, ja by to długo nie trwało, postaram się jeszcze. Ja taki wyjątek robię teraz, że... Dobra, to może ślinać, bo tu się na nic sobie się nie sprzyda. A i pozrobiłem trochę jeszcze orków, bo tam jeszcze trochę pozostało. I dostałem plus manę do 3. Mam 304. Coś w tym stylu. No, 304. Dobra. Robimy zapis. No idziemy zdejmować się orków, nie? To już ostatnia świątynia. Już potem... Nie, wrócimy się jeszcze do Jakendarów, z tego co wiem. Ale... Dobra, spam. Oni są tak niefortunnie ułożeni. <laughs> Myślałem, że oni tam są w pobliżu siebie zaraz. Dobra, muszę to jakoś inaczej rozwiązać. No to są kusznicy, to nie będą naparzać mnie z kuszy. Okej. Dobra, dawaj, orku. Z sobą dam radę. Okej. No teraz to jako tako rozwiązałem. <laughs> Już nie mam takiego problemu. Bo ty jesteś elitarnym, nie? Ach! Że też bardzo niefortunna walka. To jeszcze tam są orkowie.
Okej, okej. Maksymalne skupienie. Zaraz padnie. Jak padnie jeden, to będzie dobrze. Dobra. Okej. Dobra. Giń śmieciu. Kolejny pierścień do kolekcji. Także skóra warga. Mnie ten odgłos po prostu denerwuje. Jest tak zbugowany. Okej. Szkoda, że nie atak zaskoczenia. O, gnido, nie blokuj. Ej, rany, rany, rany. Dobra. Został pokonany. Sefaryjsy nam. No dobra, no przynajmniej sobie jakieś tam mikstury zrobię wytrzymałości. No, znaczy nie eliksiry, tylko mikstury. A 100 sztuk złota chyba taka mikstura jest warta. Wbrew pozorom. O, serce. Orkowa kusza. No tam widzę przynajmniej raz kilka elit. No będzie śmiechowo. Że tak to sobie pozwolę określić na ten moment. Despolny, okej. Kamienny strażnik, Sefaris. No dobra. Robimy zapis i robimy Armagedon w tej świątyni. Okej. Same elity tutaj. <laughs> Ale zwykle nam sobie radę. Dobra. Nie, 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 bo ja nie wiem, czy mam mikstury, wiesz? Bezimienny. No właśnie nie masz, wiesz? Bardzo niefajnie. Okej. Dobra. Cofaj, cofaj, Bezi. Okej. Dobra, dawaj. Dobra. Aj, serio? To przez to, że jeden ognista burza się po prostu znikła. Uderzyło, powinno jej zadać jakieś obrażenie, zrobiło nic. Okej.
Dobra. Może już być. Z trójką to ja już nie dam rady, wiesz, Bezi? <laughs> Oni bardzo mocno... Nie, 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 nie w takim setupie. W takim setupie to nie mam żadnych szans. Zjemy sobie trochę tej roślinności. No niech stracę troszkę. Ale powinienem ich naprawdę bardzo, bardzo osłabić. Powinienem być ich w stanie zabić przede wszystkim. Okej. Dobra. Już pomalutku idą. I teraz robimy spam. Dalej za mało. No chyba ich powaliło, że ich tu, tyle tutaj ich jest. Nie, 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 bo ja nie mogę tego zrobić poza odcinkiem, bo tu jest boss. Jeszcze raz, jeszcze raz. Dobra. Wcinaj. Wcinaj Bezi. Mało, mało. Za mało many jeszcze. Dobra, teraz już powinna być odpowiednia ilość. Dobra, i teraz zobaczymy. Może się nam uda. Okej. Widzę, że tam ci póki co zlewają. No nie zlewają póki co. Dobra, bezimienne. Dawaj. Hej, wiecie co? To ja na ten moment skończę po prostu odcinek, bo coś mi kompletnie nie wychodzi w tym momencie. Dobra ludzie, to do zobaczenia. Widzimy się w kolejnym odcinku. Pa.